Warto powiedzieć, że to największe manewry od blisko 40 lat. Uczestniczy
Na granicy nawania w sposób
うららか。
Rośnie liczba zakażonych, rośnie
避けられない案件が生じた。どうしました？トイレに行ってくる。
Ha? Denerwujesz złą osobę, szczurze.
Hej, mamo, co porabiasz?
Dzwonię po tępiciela. Mamy szczura.
Mówisz o przyjacielu?
Szczur jest twoim przyjacielem?
Tak, a jego imię to Moloch.
Dałeś mu imię? Uff. Cóż, może pójdziesz się pobawić z twoim przyjacielem, okej?
Jasne, mamo, do później.
Uważaj na siebie! Pozbędę się ciebie dzisiaj, szczurze.
Chodźmy do sklepu.
Hej dzieci, gdzie idziecie?
Idziemy do sklepu, sir.
Cóż, wskakujcie dzieci.
Przepraszam, ale co to jest?
Co jest co? <clears throat> No, bawię się w doktora. <laughs>
On właśnie wstał.
Co? Okej, wiem co mu dać. Proszę bardzo, pomocniku, weź to.
To było dobre.
A, nie mamy więcej leków.
Co?
O, już tu jesteś! Przepraszam, ale jak miałeś na imię?
Jestem Dexter, tępiciel na twoje żądanie. Zabijam szczury, nietoperze, koty i wszystko co szybkie.
Chwila, koty też?
O nie, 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 nie. Ja kocham koty. Mógłbym je przytulać, dopóki ich flaki nie wyjdą na wierzch.
O, to wspaniale. Proszę wejdź. Jaki typ kotów lubisz?
O nie, jednak wolę psy.
Dzięki, pa! Pa.
Weźmy wesołą felę.
Jesteście za młodzi, aby tu być.
Jesteśmy już duzi?
I mamy wystarczająco, aby to kupić.
Dzieciaki, wiecie, że jest czerwiec.
On nie wie, że to miesiąc strachu. <laughs>
Nie mogę się doczekać, aż zagram wesołą felę.
Spalmy to, aby zaczęło krzyczeć.
Czy pomożecie samotnemu dealerowi słodyczy?
Jasne, lubimy cukierki.
Och, to było proste. Okej, potrzebuję, abyście dostarczyli te słodycze do sklepu. Nie wleczcie się.
Chodźmy do szpitala!
Co do...
O, chłopie! Ten facet zabił te dzieci! Niech ktoś go zatrzyma!
Dzięki temu mogę zaspokoić swoje potrzeby.
Teraz wystarczy poczekać i zabrać to do domu. Nie mogę się doczekać, kiedy wyjdę i...
Wreszcie je znalazł. I złapał.
A co do... Dzieci, nie możecie tu być. Wiecie, co to jest?
Wydaje mi się, że to miesiąc strachu, tak, Dyń?
Tak, zdecydowanie.
Tak, to miesiąc strachu. Ona chyba nie wie, co to jest.
Cóż, trochę kucasz i potem tańczysz mniej więcej tak.
Co? To jest naprawdę... To nie jest miesiąc strachu. Jest czerwiec.
Chodźmy do sklepu ze słodyczami.
Łe.
Hej! Co takie dwa przygłupy znowu tutaj robią? Czemu się trzęsiecie?
Nie pamiętasz tego, Roy?
Dokładnie, stary. Ten potwór.
O, to nie był sen?
Chcesz to jeszcze zobaczyć?
Zamknijcie się. Nie mogę uwierzyć, że wpadłem w kłopoty przez dwa małe dziwne dzieciaki.
Roy, jest dobrze.
Nie jest dobrze, nie wiem, co się wtedy stało, ale wreszcie się dowiem. I to nie jest październik, dziwaki. Co to jest?
To szczęśliwa Fella.
Jo, moja siostra ma taką jedną, to jest serio czadowe. To nawet śpiewa piosenkę Szczęśliwej Feli.
Co on tak długo tam robi? Halo? Dexter?
Co wam się stało?
Czy możemy dostać straszne cukierki?
Przepraszam, dzieciaki, ale można je dostać tylko w Halloween. Dobra, dobra. Ale będziecie mi to winni, okej?
Dzięki, Kevin! Och, zapomniałem!
Co? Co to jest?
To cukier od dealera słodyczy.
Chodźmy pooglądać telewizję.
Jaki cukier masz na myśli? Jaki dealer słodyczy?
Pa, pa, Kevin!
Okej, Kevin. Myśl. Myśl. Jak mogę zrobić z tego coś dla siebie?
W porządku, Jack. Nie chciałeś go zastrzelić.
Wow, policjant kogoś zastrzelił. Jaka niespodzianka.
O nie, powiedziałem to na głos.
Powiesz mi, co to jest, synu?
Cóż, widzisz, to jest cukier. Cukier od naszego nowego dealera słodyczy. Tak, to do nowych cukierków.
Okej, spróbuję tego.
Jestem skończony, jestem martwy. Zamkną mnie w więzieniu, zamkną sklep, nie zarobię i wszystko się źle skończy.
O, to cukier!
Chwila, serio?
Tak!
To prawda, możecie dostać nowy cukierek, właśnie tutaj. Ja stawiam.
Cóż, dzięki, młody!
Hej, te cukierki są naprawdę dobre.
Tak, teraz rozumiesz. Ja się tak czuję, gdy palę.
Jeden dzień więcej dla mnie.
Ahora si hamako, dawaj cukier!
Weź to, weź to, nie chcę tego, weź to! Nienawidzę tej pracy.
Rozerwę cię na strzępy, a potem pozostawię przy życiu.
Mamo, możemy...
Wy dwoje przetrzymywaliście mnie na dachu przez 2 lata. Jadłem szczury i pająki. Podpalę waszą skórę i zrobię sobie ucztę z waszych ciał.
Dzieci, uciekajcie!
To nie moloch.
Co? Przecież to on!
Nie, nie jest. On jest czerwony i odlotowy, a ten jest żółty i kulawy.
O, wiem! Obróć swoją głowę! Tylko demony to potrafią.
Dobra, ale później was zabiję.
Widzisz? To nie on. Hej, mamo, możemy coś obejrzeć?
Jasne, dzieci, tak.
Hej, mamo, czy jest miesiąc strachu?
Cóż... Czemu nie? Jest bliźniaczy miesiąc strachu.
Więc jednak jest miesiąc strachu!
Jest miesiąc strachu!
Co? To do kur...
Uga buga! Ha, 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 ha! Nie powinieneś widzieć swojej twarzy! Ha, ha, ha!